Drugi piątek Wielkiego Postu, a zarazem drugi piątek miesiąca, czyli modlimy się w intencji małżeństw. Po mszy świętej czeka nas droga krzyżowa pod tytułem Droga dwóch serc. Czy domyślamy się, o jakie dwa serca może chodzić? Może dwa serca, a może nawet i o trzy serca. To się wyjaśni po mszy świętej. A Jezus po to poszedł drogą krzyżową, byśmy żyli, by nam nic życia nie odbierało, nawet gdy mamy wiele w życiu przeszkód.
Panie Jezu, dzisiaj na tej drodze krzyżowej pragniemy jednoczyć nasze serca z Twoim Przenajświętszym Sercem i z niepokalanym sercem Maryi, która tak wiernie trwała przy Tobie na tej drodze. Jako symbol naszych serc, które są przy Tobie na tej drodze, możemy zapalić świeczkę przy stacji, która nas poruszy, albo trzymać ją w ręku. Świecę trzyma ministrant. Można odpalić sobie od świecy. Stacja pierwsza. Sąd. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Patrzymy na Ciebie, Panie Jezu, z jakim spokojem i pokorą przyjmujesz ten niesprawiedliwy wyrok. Nie wyrywasz się z więzów, którymi Cię spętano. Nie krzyczysz, nie wołasz pomocy. Oczy masz spokojne, pełne godności, jakbyś był duchem w zupełnie bezpiecznym miejscu. Tym miejscem jest serce Maryi. To ona Cię w nim skryła. I my mamy w nim swoje miejsce, gdy doświadczamy niesprawiedliwości, gdy próbują nas pozbawić godności. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. O ile łatwiej jest dźwigać ciężar krzyża, kiedy mamy obok siebie kogoś bliskiego. Wśród pałającego nienawiścią tłumu stała Twoja matka. Jej spokojna, ufna twarz dodawała Ci otuchy i wiary, że ten ciężar nie jest zbyt ciężki. I nam łatwiej jest dźwigać krzyże codzienności, kiedy jest obok Maryja. Ona zawsze dodaje otuchy. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja trzecia. Pierwszy upadek. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za ten upadek. I ja często potykam się i upadam w mojej codzienności, ale Ty się mną nie zrażasz, tak jak nie zniechęciłeś się upadkiem. Jest w tłumie też ta, która wierzy w Ciebie i mnie jej wiara tak często podnosi. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja czwarta. Spotkanie z Matką. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
To spotkanie dwóch cierpiących i kochających serc. W cierpieniu i miłości nie potrzeba wiele słów. I ja pragnę, aby moje serce było zjednoczone w miłości i cierpieniu tych dwóch serc. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja piąta. Pomoc Szymona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Czy ja mogę pomóc Ci nieść krzyż, Panie Jezu? Czy mogę wziąć na siebie choć odrobinę tego ciężaru? Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja szósta. Spotkanie z Weroniką. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. To taki prosty, zdaje się mało znaczący gest w ogromie Twojego cierpienia, Panie Jezu, ale wymagał odwagi i gorliwości w służbie drugiemu człowiekowi. Te drobne gesty miłości w moim życiu są wielką pociechą dla Ciebie, Panie Jezu, i dla Maryi.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja siódma. Drugi upadek pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Panie Jezu, zdaje się, że jesteś taki samotny na tej drodze. Upadek w poczuciu samotności to jeszcze większy ból. Nie jesteś jednak sam. Jest przy Tobie Maryja, która cicho i wiernie idzie za Tobą. Swoją obecnością dodaje otuchy. Jestem też i ja. Przyjmij moją obecność, abym wtedy, kiedy odczuwam samotność, niezrozumienie, kiedy upadam, umiała wykrzesić z siebie siły. A te siły pragnę czerpać z Twojego, Panie Jezu, serca i współcierpiącego serca Twojej Matki. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Maryjo, Ty miałaś najwięcej powodów do płaczu, widząc mękę Twojego Syna, a jednak stoisz cała zbolała, ale pewna i ufna, że miłość zwycięży. Pragnę stać przy Tobie, idąc za Panem Jezusem, z Twojego serca czerpać siłę i pocieszenie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja dziewiąta. Pan Jezus po raz trzeci upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Wydawało się, że nie podołasz iść dalej, Panie Jezu. Tak bardzo jesteś wycieńczony, a jednak podnosisz się, by dokończyć drogi, żeby mnie zbawić. Samotny, opuszczony, pogardzony, cichy i ufny. Pozwól mi pamiętać o Tobie, gdy tak będę się czuła. I Ty, Maryjo, w swoim niepokalanym sercu ukryj mnie, kiedy brak mi sił, aby iść dalej. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja dziesiąta. Pan Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Nie masz nic do ukrycia, Panie Jezu. Całe siebie oddałeś w ręce ludzi. Twoje rany, które zostały w taki brutalny sposób odsłonięte, są dowodem Twojej niepojętej miłości do mnie. W swoich ranach, Panie Jezu, ukryj nas, obmyj nas. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 11. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Zamykam oczy i widzę, jak przybijają Twoje ręce i nogi. Nie mogę znieść takiego zadawania bólu. Pomóż trwać przy Tobie, gdy cierpisz najbardziej. Pomóż, Maryjo, trwać przy drugim człowieku, gdy jego cierpienie jest takie wielkie i niesprawiedliwe. Przecież na tym polega miłość, ale bez Twojej pomocy nie jestem w stanie tak kochać. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja 12. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Umierałeś w ogromnym bólu za mnie. Panie Jezu, dziękuję. Powierzam Ci moje życie. Zrób z nim, co zechcesz. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 13. Pan Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Nie jestem w stanie wyobrazić sobie Twojego bólu, Maryjo, kiedy trzymałaś na rękach zmaltretowane ciało Pana Jezusa. Na pewno wierzyłaś, że to wszystko się odmieni, że zmartwychwstanie. Przeprowadź mnie, Maryjo, przez ciemność mojej niewiary ku światłu zmartwychwstania.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 14. Pan Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Znaleźli się odważni ludzie, którzy złożyli do grobu Twoje ciało, Panie Jezu. Wraz z Tobą do grobu składam moje lęki, nieporadność, grzechy, czekając na zmartwychwstanie razem z Maryją, której ufność była większa od ciemności grobu. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Gdyby ktoś chciał położyć również swoją świecę, którą zapalił lub zapalić teraz, to można. Ja zapaliłem swoją świecę przy śmierci Pana Jezusa na krzyżu, przy ostatnich słowach: oddaję Ci swoje życie, zrób z nim, co zechcesz. A za chwilę jeszcze był taki epizod, że Joanna mówi, że się spalę, bo tam świeca była na dole, że się ojciec zapali. I to były słowa takie dosłownie, żebym się nie zapalił, ale odebrałem je też w sposób taki duchowy, żeby iść z Panem Jezusem, to trzeba się zapalić. Zapalić, żeby umieć oddać wszystko, nie bać się, że się dużo straci. Być może mieliśmy wyraźne poruszenia na tych stacjach, może były bardzo subtelne, delikatne. W każdym razie warto zapamiętać obrazy, słowa i jeszcze niczym będziemy zasypiać, przypomnieć sobie, co żeśmy przeszli, co żeśmy zobaczyli, co żeśmy poczuli. Jak widzimy dzisiaj, ten krzyż, który towarzyszy nam drugi rok w takiej pozycji przed ołtarzem, ma różne oświetlenie, tak to nazwijmy. Dzisiaj jest takie delikatne, ale może w tych miejscach, które są w naszym życiu najtrudniejsze, te delikatne światła nam pokazują, że jest nadzieja. Dziękujemy Żanecie za przygotowanie rozważań i na to, by te rozważania zapadły w nasze serca, przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Nieustannie towarzyszy nam również lustro, lustro, które stoi przed krzyżem, częściowo go zasłania, nieustannie zapraszając nas do tego, żeby się przyglądać Jezusowi, przyglądać sobie i odkrywać prawdę o tym, jaki jestem, jaka